Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w siódmym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera R T z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera szósty numer kolekcji, a potem zamontujemy sobie elementy przedniej części podwozia. Zapraszam. Przednia belka poprzeczna podwozia metalowa. Pokrywa belki poprzecznej. Plastik gnie się w palcach. Będzie trzeba uważać. Pokrywa ochronna dolnej lewej i dolnej prawej części silnika. Dwie takie w lustrzanym odbiciu części. Dolne uchwyty mocujące chłodnicę. Czyli już wiemy, że będziemy montować przód. Jak nic. I dalej mamy przedni wzdłużny nośnik pomocniczy. I tutaj nie mam żadnych wątpliwości, że jest on metalowy. Jak usłyszycie? O. Jest metalowy jak nic. Nie widać żadnych odlewów ani nic, więc na sto procent. Mocowanie nośnika wzdłużnego. I tu mam problem. Czy to jest... Teoretycznie brzmi jak metal. Ale w ręce trochę czuć plastikiem. Ale chyba metal. I trzy zestawy śrubek. Mało tym razem. Jak już wiemy, jakie elementy zawiera szósty numer kolekcji, no to zabieramy się za składanie! Okej, no to zaczynamy. Bierzemy sobie uchwyt mocujący chłodnicę i mocowanie nośnika wzdłużnego i musimy je do siebie dopasować. Tutaj jest taka, taki otwór jak dziurka od klucza i na tej części też jest właśnie takie, tak, w ten sposób i trzeba sobie dopasować jak puzelki od tyłu, tak, tutaj od tej strony. Ok, już wystaje sobie ładnie i ustaw części tak jak przedstawiono na ilustracji i przymocuj jedną śrubą D M. Brałam już śrubkę, coś się nie chce trzymać i próbujemy go wkręcić. Ledwo co się ta śruba, bo ten kołnierz jest strasznie szeroki, się ledwo co tutaj mieści. No i się krzywo wkręciło. Masakra! Ten krzyżyk, który jest wyżłobiony w śrubie, jest, jakby to powiedzieć, za ciasny dla tego śrubokrętu. Śrubokręt tam nie wchodzi w ogóle w te rowki. I przez to się wyślizgiwuje. Udało się! Trafiłem, trafiłem, trafiłem. Kręcę, kręcę.
Ok, jest do oporu. Git. Następny punkt. Złożoną część uchwytu mocującego, czyli to będzie chyba to, z tego co pamiętam. Nie, nie, to, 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 tak. Złożono, musimy to obrócić w ten sposób. O, już tu zauważyłem, że troszkę przy wkręcaniu się lekko część przekręciła. Może poluzuję. O, teraz zarówno. Dobra, dokręcone. Teraz bierzemy sobie mm, wzdłużny nośnik pomocniczy. I jak teraz? Co trzeba zrobić? Połóż jeden koniec wzdłużnego nośnika pomocniczego ustawionego tak jak na ilustracji. Przykręć jedną śrubą C M. <laughs> yy, śmieszne. Pokażę Wam to. Chyba im się kopsnęły trochę linie. E, o, jest. Tak? Bo powinny w zasadzie te linie powinny iść od śruby do tego otworu i od otworu do tego. I chyba im się kopsnęły troszkę na bok. <laughs> No, także wiecie, masowa produkcja, te sprawy. Śruba C M. Starczy mi jedna. Czyli mamy tak i tak i to powinno... Przepraszam, tak, o, właśnie. Czyli tak mamy tą część, to tą stroną trzeba przykręcić. I to znowu nie jest proste, bo, bo część nie jest yy, równa. Ten wzdłużnik nośnika nie jest równy, więc trzeba się wykazać jakimiś umiejętnościami sprawnych rączek. Proszę bardzo, są i sprawne rączki. No nie kręć się już. Dobra, siedzi. Ok. I teraz bierzemy naszego przyjaciela z zeszłego odcinka, z zeszłotygodniowego odcinka. Mamy go. Yy, I do góry nogami go. O właśnie. I teraz, co dalej? Weź komplet przedniej części ramy podwozia, składany w poprzednim numerze i dopasuj słupki z otworami na dolnej części przednich końców ramy do skrajnych otworów na występach dolnego uchwytu mocującego chłodnicy. Czyli tak na obrazku generalnie. Mamy tutaj na końcach taki otwór i tu w ramie mamy takie bolce i trzeba to właśnie w ten sposób dopasować tym pipkiem do środka. I think. W ten sposób? No w ten. I to nie będzie sobie tak wchodziło chyba. No nie będzie. Czyli to nie teraz nie wskoczy, tylko po prostu trzeba przyłożyć i w tył. Dobrze, dobrze, wszystko ok. No to zanim sobie będziemy to wkręcać, bo musimy to yy, zamontować na śruby A M. Mamy, już Wam pokazuję, mamy trzy śrubki, czyli jak zwykle o jedną więcej, a ja nie potrafię tego otworzyć. I tutaj właśnie mamy na początku wskazówkę, że dla ułatwienia montażu zaleca się wcześniejsze zagłębienie, pogłębienie gwintów w skrajnych otworach montażowych. Czyli bierzemy jedną, która nie będzie, ała, która nie będzie nam potrzebna. Bierzemy ją, wkręcamy Troszkę będzie się trzeba nasiłować. Na to wychodzi. Uuu, uuu. Pokręcić w jedną, w drugą. No dobra, myślę, że wystarczy. Nie zgubiliśmy jej. I teraz z drugiej strony zrobić to samo. Pod warunkiem, że wyjdzie. Weszło. I znowu kręcimy tak samo, pogłębiamy gwint, tak? Zagłębiamy, pogłębiamy w jedną, w drugą troszeczkę rozruszać. Ok. Już. I teraz mocujemy. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Czy faktycznie będzie łatwiej troszeczkę, czy, czy tak samo. Najpierw oczywiście złapię, żeby to nam nie latało. Zawsze lepiej złapać na początek po prostu chociaż jedno, żeby już mieć jakiś punkt zaczepienia. O, tak jak ja teraz właśnie. Jest jedno i jest drugie. Jeszcze się czasami łudzę, że te małe śrubki palcami tam skieruję. Nie wiem, skąd te pomysły. Czy jest łatwiej? Może trochę, niż jak wtedy wkręcałem tą jedną. Trochę łatwiej jest, ale może faktycznie zainwestuję w ten smar w sprayu. To jeszcze się rusza, czy już nie? Trochę. No ale dobra, jeszcze mała poprawka. Ok. Mamy to. Eee, I co? Nadal jesteśmy do góry nogami. Zostajemy. I bierzemy pokrywę belki poprzecznej i przyłożyć do wypukłej części belki, czyli tu. Jak na obrazku, jak to mówią. To sobie odłożę na chwilę, bo nam to przeszkadza. I używamy do tego śrub C M trzech sztuk. Trzy sztuczki. Najpierw w środek. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie, żeby zacząć od środka. Aczkolwiek nie wiem. Ja jestem bardzo początkujący w składaniu takich modeli. Więc jeśli ktoś ma ochotę powiedzieć, że głupotę robisz, powinieneś robić od zewnętrznych zaczynać, no to proszę bardzo. Można napisać. Ok, mamy to. Dalej, kompletną belkę poprzeczną, czyli to, co mamy. Ustaw tak, jak było przedstawione na ilustracji. Czyli znowu bierzemy na... Z której strony to jest pokazane? Tak jest pokazane. I do których otworów musimy to wklepać. Przyłóż od dołu z dolnymi uchwytami mocującymi i wzdłużnym nośnikiem pomocniczym. No, czyli to. Czyli jak mamy tutaj tego dzyndzla, to musimy tak zrobić, prawdopodobnie. Czy będą mi tu te dziury pasowały? Będą. Czyli to musi tak, ym, to musi tak wyglądać, że dopasowujecie do tych otworów, które pasują akurat w momencie, kiedy się ym, styka y, ta belka poprzeczna z tym dzyndzlem. No. I to mocujemy też C M-ami. Czyli bierzemy sobie dwie C M-ki.
No ciekawe. Ok, złapało. I dru- drugie. Ok, do pierwszego oporu. Oczywiście jakoś tam specjalnie mocno tego nie dokręcam. No okej, no prawie, że się styka, ale no... O. I przy okazji zauważyłem, że jeszcze mam luźno. Aha, czyli trzeba dokręcić z tej strony. Nie wiem, czy w ogóle się dokręca. Dokręca. O, i teraz jeszcze. Jeszcze coś tam luźno chodzi. Także pozwolicie, że sobie dokręcę. Dobra, nadal czuję lekkie, lekki, taki tyci, tyci luzik. No ale już wybaczam. Nie będzie. Ok. I czy to już wszystko? Nie, jeszcze nie wszystko. Ponieważ jeszcze mamy do zamo- zamocowania. Mamy do zamocowania pokrywę ochronną dolnej części silnika. Czyli teraz już możemy odwrócić z powrotem? Nie, dalej jest cały czas do góry nogami. Yy, I bierzemy sobie sześć C. Czy to było... To chyba to. Może jest jakiś znak, symbol? I o, dobra. Yy, mała wskazówka, gdybyście nie wiedzieli. Sprawdzę jeszcze tylko na drugim. Tak. Mała wskazówka, gdybyście nie wiedzieli, który jest który, bo tu mówię o prawym i o lewym, to tutaj macie wyżłobione. Left and right. Czyli lewy i prawy, jakby ktoś z angielskim był na bakier. Zdarza się i tak. Czyli bierzemy tutaj yy, dolnej lewej, tak? Czyli z literką L. I mamy go tak obróconego. I teraz najpierw tutaj ma taki bolec. Poproszę o fokusa, jest dobrze. Jest taki mały bolec i go tutaj wtykamy. Od której strony dobrze robię? Dobrze robię. I tutaj są otwory i my musimy tutaj w ten otwór bolec wsadzić, a w drugi będziemy wkręcać śrubę. Oczywiście śrubę C M, bo tylko takie nam zostały. Myślę, że to samo trzeba zrobić. Powtórzyć z drugiej strony. Tak, dokładnie. Czyli znowu bierzemy część z, chodź tu, w zoomie, nie zoomie, tylko fokusie, z literką R. Przystawiamy tak, żeby bolcem do otworu i śrubka w drugi otwór, który przechodzi przez obie części. I jeszcze tu. Ok. I albo mi się wydaje, ostatnia strona, tak jest. Zakończyliśmy składanie elementów przedniej części podwozia. Zamontowane lewe koło i tyle. Czekamy na kolejne numery.
Tak właśnie się prezentują elementy przedniej części podwozia zamontowane już do ramy podwozia. Dzisiaj nie było zbyt wiele elementów do składania, ale jak widać przydały się zalecenia od instrukcji pogłębienia gwintu, ponieważ bez tego byłoby dużo ciężej wkręcać śruby. Ze względu na małą ilość elementów, jakie mieliśmy dzisiaj do składania, moja ocena trudności to trzy. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i udostępnijcie filmik dalej. A w następnym odcinku złożymy sobie prawdopodobnie stabilizator oraz drugą poprzeczkę ramy podwozia. Żeby się o tym przekonać, musimy poczekać do połowy sierpnia, aż kurier przyniesie kolejną paczkę. I żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!